10. Dawaj kontrol już, kurwa, jak skoczyliście. Ja? No, znaczy ja ogólnie mam, wiesz, jestem gruby już. <laughs>
Zabójstwo potwierdzone, namierzyliśmy pozostałych.
No ja będę chciał teraz... Jakiś... No kurwa.
Zbliżają się posiłki.
No ja muszę zrzucić, bo już troszeczkę się...
Wróg pojawił się w okolicy.
Znaczy ja to ten, ja to jak... Ja to mam, kurwa... Kurwa, nie mogę jakoś się wysłowić. <laughs> Chyba już za dużo tego piwa. <laughs> Ja kiedyś, wiesz, trenowałem bardzo dużo. I jak sobie wpierdolę swoją dietę, wiesz, treningi z powrotem, to szybko, wiesz, zrzucę na wadze. Tylko teraz też miałem taki okres, że wiesz, no trochę z koleżką siedziałem, bo mu tam pomogłem trochę finansowo. I on w sumie też mi, bo po co miałem wynajmować. Wiesz, on potrzebował trochę hajsu, to sobie wynająłem u niego na miesiąc, teraz jeszcze na miesiąc będę przedłużał prawdopodobnie. No i wiesz jak to jest z ziomkiem siedzisz, a on akurat jest taki ziomek, że właśnie też lubi mocno sobie wypić. A ja jestem podatny strasznie na ludzi, no. Znaczy, wiesz, no weź usiądź, wiesz, siedzisz z ziomkiem, to jest jeszcze mój bardzo dobry przyjaciel i nie napij się, jak on sobie pije wieczorkiem po pracy, no. No wiesz, ja też miałem taki etap życia. Ty. O kurwa. Ty, tutaj co ja zrobiłem w ogóle. Ale ich pozamiatałem. Tu masz... Dobra, ja sobie to jest wezmę.
Zbliża się do was chmura gazu.
Ale człowieku, odjebałem tutaj, kurwa, akcję. Ja lecę do ciebie. Gdzie ty jesteś? Jaki ty masz kolor? Kurwa, już mam 7, ty. Chyba kolejny będzie.
Zbliżają się posiłki.
Kurwa, ale ten chorusik strzela. Ale muszę sobie złożyć takiego, no jest po prostu świetny. Oj, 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 oj. Ja pierdolę, nie wierzę w to, ty.
Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
To jest początek meczu, ty, ja mam 9.
Udanych łowów.
Jest taki Horus, ten złoty, wiesz, taki ze skrzynki. Złotego Horusa podniosłem i jest po prostu prześliczny.
Wróg pojawił się w okolicy.
Tu gdzieś wylądowali. No, gdzieś tu właśnie jest. Chyba topa nad nami, dawaj. Ja muszę ammo wziąć, bo już nie mam. Tak. Co to było? A, koleś se zmarł.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Wróg wysłał kontr BSP.
No jest tam właśnie. Lecę po niego. Będziesz mój koleżka. Kurwa, nie zdążyłem.
Zmierza do was stacja zaopatrzeniowa.
Co on tu miał? Kara, to nie chcę.
Uwaga, wróg wezwał stację zaopatrzeniową.
O, co to, czekaj, gdzie, skąd?
Operatorów tego oddziału.
Dobra, kurwa.
Dorwać ich.
No, mi też wyjebał. A, no w sumie dobrze, żebyś nie wiedział ile. To ja to mam, kurwa, takie bronie po typkach, że nie potrzebuję.
Twój towarzysz wraca do boju, dobra robota.
Ale bym w sumie wziął swoje te.
Aktywny.
Lecę, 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 lecę. Kurwa, zajebał mi, no. Ja pierdolę. Oj, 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 oj. No nie mam fleszy.
Mamy tu tylko ciebie, żołnierzu.
Znaczy smoków.
Ostrożnie.
O, muszę do wody, do wody, do wody.
Twój towarzysz wraca do gry, dobra robota.
Dobra.
Uwaga, wrogi żołnierz.
O, odzwyczaiłem się już. Kurwa. O, za dużo już. Nie, nie, bez sensu, bez sensu.
Ale ten drugi też ma 10, ty. No tylko on lepiej wygląda, bo on ma 5000 obrażeń, a tylko 3000. Znaczy on ma 4,5 w sumie.
Wracasz do boju.
Tak, postrasz ich trochę.
Do roboty.
Ja lecę na ten kontrol, bo tu było trochę lutu. O, coś bym tu szarpnął. Tutaj na dole chyba było coś. O tak, tutaj były jakieś fanciory. To było wszystko zajebane. No to tutaj coś powinno być chyba. Kurwa, tylu typa zajebaliśmy, a nie ma żadnej broni. Jakiejś sensownej. Dobra, ten typ. Są tutaj, podchodzą.
Przemieszczam się tam.
Zabójstwo potwierdzone, namierzyliśmy pozostałych. Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
O, wiem, spierdalam, bo
Twój towarzysz wraca do boju, dobra robota.
wracam już. Tu plecy jeszcze mam. Ładnie. Kurwa, zejdź mi stąd. Kurwa, ten z chimerą, ja pierdolę. I z fenkiem. Co, z czym oni biegają? Dobra, jest chorusik jakiś. I...
Uważajcie na siebie. Kończy się czas odnowy. Pozostało 25, oby tak dalej. Wrogi oddział uznał was za ważny cel.
O, powiem ci, że mi to siedzi fest. Dobra. O, coś tu było, chimera. O. Czekaj, BSP kupię.
Proszę o przelot zwiadowczy!
Zbliża się chmura gazu.
Weź sobie reanimację tam kup. Dobra.
Sojusznicza stacja zaopatrzeniowa nadciąga.
Jakbyś wiki. Dobra.
Uwaga, masz towarzyszy poza bezpieczną strefą.
Wejdźmy topa tutaj na razie jeszcze na tym.
Polowa stacja zaopatrzeniowa jest do koniec gorącej wyprzedaży. Ceny się normalizują.
Leci nasz ostrzał moździerzowy.
Snajper z... Czekaj, jak my to możemy rozegrać? Poczekajmy na kolejną strefę i zobaczymy, gdzie ona będzie. Czy bardziej tutaj na namioty, czy na bardziej na Stronghold. Są typki na tym. Ta wieża bije.
Toczy się o wszystko.
Ruch wroga w sektorze.
Dobra, tu jest kolejna ta. Najlepiej byłoby na te domki tutaj przejść, ale tu są pozajmowane wszystkie.
Przemieszczam się tam.
Przejdźmy tam na ten. Chodź, zrotujemy może na Stronghold. No.
Potrzebny zwiad!
Dobra. Poczekaj, bo jesteś solo.
Nadlatuje chmura gazu.
Przegoniłem, przegoniłem.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Kurwa, tu jest. Ale uciekł, uciekł. A nie, dobra jest. Zjebałem konkret. Czemu ja się nie spróbowałem?
Ruch na tym obszarze.
Uważaj, tu jest po prawej. Tutaj na trójce, na u mnie. W rogu, widzisz, jak jest róg tego budynku? Bez gazu. Tu prawdopodobnie tam masz jednego. Nice, nice.
Mam cię!
No, GG. Podwinka, podwinka. Mamy 34 kile.
Mamy tu aktywne ulepszenie
Topa masz. Macie topa. Znaczy nie ja solo, co nie? Uważaj, plecy, plecy. Łącznie cały team ma 34. Ja mam z 11 chyba. No 11, typek ma 16. No ładnie, ale bez szans było.
Możecie wygrać.
Mhm.
Zbliża się do was chmura gazu.
No. Ojebane. W so weź, kurwa, typie, weź w so. Ja pierdzielę. Ma w so za sobą. Aj. No ale tak jest czasami. Jak wiesz już.
Jest w najlepszej piątce.
17 kili już ma. Aj, GG.
Mniej niż 5.
Trzecie.
Tym razem zwycięstwo będzie nasze.
Dobra, spoko.